Kurwa, co?
Cześć, ja, moi drodzy, Gaspi sto dziewiętnaście w kolejnym odcinku z The Last of Us Part dwa Remastered Edition, a ten początek y, pokazuje, co ostatnio mieliśmy um, za przygodę. Czy tam coś... A ty w ogóle sobie idziesz normalnie, Dina, widzę. A ja sobie chciałem zobaczyć, czy tu jakieś znajdźki nie będzie, jakiejś amunicji, coś. Nie wiem, nie wejdę tu. <clears throat> No nie wejdę. Dobra. Mam trzy strzały z tłumika dalej.
Jezu. Widziałaś kiedyś coś takiego? Z purchlaków sączy się kwas, ale to nie brzmiało jak purchlak.
No kurwa.
Nie wiem, z czym walczą, ale pozwólmy im się pozabijać. Słusznie.
Tu będzie walka z jakimś wielkim bossem.
Tam jest kolejna drabina. Dobra. Jak się tam dostać? Musi być jakiś sposób.
O, stół warsztatowy. Okej. Mi się to podoba, jeszcze szczególnie jak tu części znajdę. O, właśnie. Mogę coś skrafcić, coś ulepszyć? Nie. Chyba, bo to są itemzy. Strasznie dużo tych itemów jest. Myślę, że w przyszłości gra będzie dawała nam więcej możliwości. Eee... <clears throat> Zostaniemy w pierdolę, tu w sumie nic nie ma do zrobienia. Nie mamy w ogóle tych, dobra. W ogóle nie mam niczego, że tak powiem.
Wystarczy.
Hopla! Spinaj się. I huśtawka emocjonalna. To jest. A bo Dina zeskoczyła, ja pierdolę. <laughs> Dobra. <clears throat> I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć. I dalej się chyba już nie wespnę, więc hopla!
E, wróć, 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 wróć. Drzwi. O kurwa. Czy ja coś z tapsów mogę zrobić? Nie, mam szesnaście tapsów. <clears throat> Hopla, po drzwi, znaczy po drabinę. Drzwi już były. A i co teraz?
Drabina odpada.
To co teraz? Tu są drzwi. A ich nie otworzę. No wait a minute. Drabina odpada, bo tam jest dziurwa. Fajnie, że to kurwa w ogóle coś złapało. W sumie, na chuj ja się wspinam, jak mogę zaraz to wziąć z tej strony. Tu nie było żadnych drzwi? Fajnie, zamknąłem je <laughs> właśnie. Tu są, ale też zablokowane. Dina stamtąd nie wychodzi, więc to musi być tam. Dobra, zobaczmy. <clears throat> Już zaczynam błądzić. Już chwila odcinka i zaczynam błądzić. Tutaj coś. Tutaj, tak? Mam pomysł. Zapiszmy przed tym pomysłem, bo nie wiem, czy to pójdzie. Nie. Kurwa! <laughs> Ja pierdolę, straciłem mołotowa przez to. Dobra, przynajmniej szmaty zbiorę. Coś innego, co tu stało. Ja pierdolę, jestem głupi, nie? Dobra, chuj no.
Dina, tędy.
<clears throat> Hmm.
Człapacz?
Uważaj! Kurwa! Pomogę ci! Pomogę! Kurwa! Nie, nie!
O kurwa.
O, w mordę. Nigdy takiego nie widziałam. Ja też nie.
Ja muszę tam iść na dół. Obok, dobra. On tu jest. On tu jest. I on tu idzie. Tu jest kilku takich. O kurwa. O kurwa. O kurwa. Ja go mogę zabić po cichu? Chyba nie, jest za duży. Ale wiem, co mogę zrobić. Ty zaraz będziesz wracał? Pokaż mi swoją ścieżkę, nie? Ja bomby zasadzę. Ty już wracasz, okej. Czy jak tam będziesz podchodził, to ja sobie mogę wcześniej... To jest jeszcze jeden zarażony chyba, po prostu zarażony. <clears throat> Ty nie wejdziesz tutaj, bo ty tu nie wchodzisz, tylko idziesz sobie w prawo. To znaczy w swoje lewo, moje prawo. Jest dwóch zarażonych. Tu se podejdę, żeby nie było. Kurwa, są bardziej przerażające klikacze, nie? Powolutku. Pomalutku. Jesteś kurwa obrzydliwy, nie?
Czy tutaj tylko podchodzisz? Nie. Tak! Nie, dobra, idź dalej. Kurwa, nie postawiłem tej miny? Okej, dobra, to trzeba tak postawić. <clears throat> Dobra, zobaczymy, jak będzie wracał i pierdolnie, to lepiej się schować gdzieś, jak to ma pierdolnąć, nie?
Orzesz, kurwa! Uważaj!
O kurwa! Padło? Padło, dobra. Jedną minę zużyłem.
Jebać tych skurwieli!
I mołotowów już nie mam.
Oberwałaś? Nie, jestem tam.
Jednego źle rzuciłem.
Człapacze? Tak na nich wołali? Ta! Skąd one się do licha biorą? Nie mam pojęcia, ale są odrażające.
<clears throat> Dobra, dziennik. Shamblera. Popatrz, jak oni zosta- Shambler to jest bardziej taki, kurwa... No, ściekacz, nie? Dobra. Jak zostali zarażeni? Pewnie w ścieku. <clears throat> Dobra, i wszelkie chemikalia ściekowe do nich zeszły. Ja bym chciał, kurwa, jakiś alkohol zebrać i szmaty, nie? Znaczy bardziej szmaty, bo alkohol mam. Maksymalne nożyce. O, szmata. Yeah, boy. <laughs> Dawaj alkohol, dawaj tego, mołotowa rób. <clears throat> Złoto to jest. Alkohol dawaj kolejny. No jednak ta pompka to jest must have, kurwa, wszystkiego tutaj, nie? Dobra.
A tu się wcześniej ci rozjebali.
Uch, poparzenia kwasem.
O nie, spasuję.
No. Pistolet. O, super. Boże, nie użyłem tego pistoletu w ogóle, więc mam więcej amunicji. Szkoda, że tylko strzelby straciłem trochę. Max do rewolweru, max taśmy, ja szmat potrzebuję. O, saletra. Wziąłeś? W sumie? Halo? Gro? Kolejny alkohol, kolejny pojemnik, zajebiście. Tędy do mnie piszą na Steamie, znaczy na Discordzie, przepraszam. A ta bomba się nie przyda, tutaj otwieramy bramę.
Zobaczmy, co się stanie. Nie spiesz się.
Już! Prawie! Okej.
Nie ma drogi powrotnej. Jakby kiedykolwiek była. Dobra.
Chyba czysto. Na tyle, na ile widzę.
Super. Człapacze? Tak jakby nam było mało.
Takie prawo natury.
No, a natura to suka.
<laughs> Trochę tak, trochę tak. Natura to suka, kurwy nie chcę znać. Okej, przeszukajmy to. No kurwa. Znaczy, nie, że jest za łatwo. <clears throat> To na chwilę obecną cały czas jestem pełny zasobów, że tak powiem. Pełny, ale to pełny w zasobach jestem. Karta kolekcjonerska. Yeah, boy. Doktor Daniela Star. Dobra. Przeszukujemy, przeszukujemy pojemnik. Nie. Tu nic. Tu. U. Hej, Debbie, Dewey. Znów nie pamiętasz kodu? Kup mi coś do picia, to ci go przypomnę.
Hmm.
Kup mi coś do picia, to ci go przypomnę.
Kod to jeden pięć dwa. Dobra, wystarczy podpowiedzi, jeśli nie odgadniesz reszty, to jestem z, nie, z niewłaściwym facetem. Baw się dobrze. jeden pięć dwa. Coś tam, coś tam, V. Aha.
Sprawdźmy.
jeden pięć dwa. Tu nie będzie nic ciekawego. Kurwa. Notatka do obsłużki napoju to jest to. <clears throat> jeden pięć dwa. No dobra. <clears throat> To nie to. No weźmy ten zegarek z Joela, żeby on się odklikał w sumie. Go oglądaliśmy. jeden pięć dwa. A to są dwie, jeszcze możliwe dwie kombinacje. Dobra, jeden pięć dwa trzy cztery. To to jeden pięć dwa cztery trzy. jeden pięć dwa cztery trzy.
Jak to zrobiłaś?
Czary?
Nie było to trudne.
Lubię czary.
Szmaticzku, bierz szmaticzku. Tapsy, kolejne. Coś tu jest, tu nic nie ma. No kurwa, dało się to zobaczyć przez to. Alkohol, mołotow. Ej, no w sumie w alkoholu i w szmatach jest gorzej, nie? Bo zacząłem częściej używać mołotowów. I amunicja u góry leży jeszcze. Ammo pistol! Ammo pistol! Max, dobra, nieważne. <laughs> Dobra. Super, udało się od... Yy, zapa- o. To jest ta, Serafitów.
Hej, czy to aby nie ta panienka z graffiti blizn?
No.
<clears throat> Dobra, idziemy dalej. W takim razie.
Na pewno jest jakieś przejście.
Grunt to optymizm.
O, w dupę.
Kolej- Kolejny ten człapacz jest.
Człapacze. Damy radę.
Fuck off. A, są dwa na pewno. Ten tu zresztą idzie do góry. I mniejsze dwa. Trzy. Jeden śpi chyba. Dwa strzały w tego chuja wchodziły z tego. Z dwururki. <clears throat> Czyli z pompki, więc... Trzeba się tych pozbyć, kurwa, biegaczy najpierw. No właśnie, one mi widzą, kurwa. A człapacze lecą pewnie na słuch jak klikacze, bo też klikają, nie? Tędy można byłoby przejść w sumie. Spierdalaj. Tych trzeba unikać. Kurwa, znowu pisanie jest. Max saletry. Czy gra mi proponowała? Czy na miejscu jak siedzę, to nie muszę klikać tego? Powiedz mi, że ty tędy kurwa nie idziesz, bo ja coś czuję, że on tędy kurwa idzie, nie? Nie, nie idziesz, dobra. A tu jest biegacz od razu obok. Wy go ledwo wi- ja go ledwo widzę, ty wy go chyba bardziej... A tu jest, dobra. Tu na dole jest. Wy się tu spotykacie. <clears throat> On tu wchodzi, kurwa. On tu wchodzi. Tu jest szkło. O kurwa, tu jest szkło.
Ja pierdolę. Doklej się do tego, Ellie, doklej się do tego. Jak wy się tu spotykacie. Okej. Jest tam u góry, to chuj, dobra. Ja pierdolę, to będę siedział nie wiadomo ile, nie? Dobra, um... Tych człapaczy chciałbym ominąć w chuj. I ty kurwo jesteś tu. Teraz trzeba po... Oho, dobra, chuj. A nie, nie idziesz tu, dobra. Ale ten tu zaraz kurwa przyjdzie pewnie, nie? Bo się człapie. <clears throat> Bo się doczłapuje tu. <clears throat> Hmm. Nie, ty zawracasz, okej. A ty się tu doczłapujesz, nie? W sumie to chuj wie. A, idzie tu, idzie tu, dobra, stójmy tu. Cofnijmy się w sumie.
Ja pierdolę, jestem trochę zesrany, co ja mam robić? Ja nie chcę z nimi walczyć teraz i tracić zasobów. Że zawracasz. Gdzie ty kurwa idziesz? Zawracasz, okej. Okay. <clears throat> Gra mi dała w chuj zasobów, tylko po to, żebym je teraz mógł tracić. Dina, kurwa. Ty śpisz, dobra. Pojemniczek, szmata. Zabij, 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 jeszcze raz zabij. Nie wyłączyłem kurwa Steama, żeby się incognito jak co gram i wyskakują incydenty. <clears throat> Tak? Tak. Fuck.
Lecimy. Osłaniam cię.
Trzymam.
Już.
No kurwa, tam ich dużo nie było. Może się tego wykrzaczą, no nie. Spierdylać. Moi drodzy, ale w tym momencie ja zakończę ten odcinek, był już wystarczająco długi, a te tunele doprawiły mnie do lekkiego zawału, więc na razie, cześć, do widzenia.